Fuck.
Zginąłeś?
Tak, zjechałem, zjechał mi palec spada.
Okej, serio rzuciłem?
Sorry.
A, próbuję się dostać tutaj na górę do tego, ale się nie uda.
Zaraz to zrobię jeszcze raz. E, moment, się zgubiłem.
Tam jest vendor coin chyba.
No dobra, już, już widzę, gdzie jesteście.
Ja nawet nie będę próbował tam tego zbierać, tych skarbów.
Nie.
O, do tego da się wejść.
O, Terhon!
O. Serio?
Terhon zginął, serio?
Smuteczek, no dobra. Nie, tu nic nie ma już więcej.
Au! Heal.
Kuźwa!
Świetnie.
Pośliznęła mi się ręka. W sensie...
Nie, ludzie, ale uważajcie na to.
Może ja się tym zajmę.
Tu jest mnóstwo lutu, ale to naprawdę jest.
Heal. Heal.
Tak,
Szmariu.
E, dobra, dobra.
znaczy...
Ja cię ganiam o ten heal.
<laughs> Sorry.
Chyba ja się tym zajmę.
Teraz każdy się tym zajmie i wszyscy będą umierać. Będzie mnóstwo deadów.
Dobrze, po prostu dajcie mi umierać.
Nie. Nikt nie będzie umierać.
E, fuck. Aaaa! Dobra, nie robię tak więcej.
Wiesz, jak to się robi, Elavion?
Wiem, ale cały czas robię błędy.
Proszę, ja to zrobiłem. Bez problemu przechodzę.
Bardzo dobrze, zajmij się tym.
To trzeba robić tylko w pionie albo w poziomie.
O, tu są jakieś te.
Nie, no wiem.
Trzeba to rozwalić. Są łoża.
Widzisz, bez problemu.
Nie o to chodziło.
Pomogę Szmariemu, bo Szmariu potrzebuje pomocy. Już jestem.
Ha, ja potrzebuję pomocy, ja to wszystko zabijam.
O Boże, jaki badass. <laughs> O mój Boże, jaki badass.
O, są.
Szmari jest badassem, kompletnym badassem.
I to jeszcze rozwala to, to chyba, czy nie?
Nie.
E, Alan, masz siedem H P.
O Jezu, jak one się pojawiają, to zabija je.
Alan, masz siedem H P.
Mario, to Szmaria wina. Ulecz mnie.
Moja wina, moja wina.
Twoja bardzo wielka wina.
<clears throat> Jezu.
Rek.
Ja mogę stanąć, czy ty?
Ej, Szmariu, ty tutaj gdzieś... Jestem z drugiej strony tego, tego. E, co ty, co ty twierdziłeś, że tutaj z drugiej strony jest wejście.
Ja po prostu latam. Ej, to jest genialny sposób na nabijanie tego, nabijanie hapca.
Dobra, inaczej. Szmariu, chodź do mnie. O, czekaj.
To jest genialny sposób na bijenie hapsa.
No. Za każdym razem, kiedy to hituję, to zadaję jeden obrażeń. Znaczy...
Au, heal, heal.
Dobra, chodź.
Lol. Wytyfy.
O bogowie, nie jestem w stanie celować tym.
Już mu jesteś.
Dobra, gdzie wy jesteście, Elavion?
Krzysiek, to tutaj, tutaj byłeś?
Hmm.
Oni czyszczą lewy dolny róg.
Ja wszystko wyczyściłem z tych kolców.
Okej.
Ale byłeś w tej lokacji już?
Strzelaj w to, Szmariu.
Której lokacji? To tak.
Dobra.
To był Ankh.
E, czy tu wszystko jest już zebrane? A zebrałeś wszystko, Alan,
Poza lutem.
Okej, to trzeba się na górę gdzieś dostać.
z tego?
To był Ankh, a na górę to coś tutaj gdzieś.
E, większość potem się znudziłem. Tu nie ma niczego super wartego uwagi już.
Tak, no właśnie tutaj mam na myśli.
Żarcie nie jest tego warte, serio.
Nie.
Mario, chodź tutaj, trzeba zrobić brainstorm.
Dobra.
Idziemy właśnie.
<laughs> Brainstorm.
Albo to jest też z tego wejścia.
Gdzie wy jesteście?
Innego.
W sumie może, możesz mieć rację.
No, to jest z tego drugiego wejścia.
Może to być jeszcze z tego wejścia.
Tak, to tam w dół będzie. Jak zejdziemy na dół.
Chłopaki, wiecie co, to będzie świetny finał odcinka, jeśli zabijemy bossa.
Ech, tak, tylko że wiesz, że my tutaj nagraliśmy jakieś pięć sześć odcinków.
Ech.
Wiem.
To jest godzina czterdzieści trzy minuty. Odcinki po pół godziny powiedzmy, bo w Hammerwatchu dajemy takie fajne, uczciwe odcinki.
Mało.
Jak piętnaście minut.
Nie, po co? Oszukuj widzów, na miłość boską. Kto ci, kto ci każe robić taki długi odcinek?
Nie, to akurat żart, ale generalnie trzydzieści minut to za długie odcinki. Um.
Ile ci za to płacą, że robisz dwudziestominutowy odcinek?
<laughs> Wow. No nie?
Activated checkpoint.
Nieefektywne. Po co robić ten, po co robić trzystominutowe, skoro można robić dwa piętnastominutowe?
Czekajcie momencik.
Tyle kasy na tym możemy nabić.
No nie. E, co my teraz robimy? Bo nie ukrywam, że trochę się tutaj rzucamy.
E, da się jakoś mapę przewinąć, czy coś?
Nie.
Well, fuck.
O, to jest sporo kasy. Sobie wezmę. To jest naprawdę dużo kasy.
Dobra. E,
Wow.
to co robimy?
A co wy chcecie zrobić? Bo jest tam przejście teoretycznie na górę, ale chcę sprawdzić, czy wszystko nie jest ten.
Może bardzo dobrze by było, jakbyśmy zdobyli to.
No.
Plus jeden do ataku. To jak?
Kurde, czekaj. To chodź, poszukamy Terhon. Coś ukryte powinno być. I nie, nie za daleko, bo to, na szczęście te rzeczy nie są aż tak daleko od siebie oddalone.
Mi się szczerze mówiąc tak trochę wydaje, że te że te
Jakieś...
A...
filary, że te rzeczy tutaj na, na nie kiedyś będziemy się mogli dostać albo coś takiego.
Nie, nie, nie. Na pewno nie.
No jak nie, to ja nie mam pojęcia.
Może ktoś ma teleportację jakąś czy co?
Nie wydaje mi się. Znaczy nie, na pewno nie byłoby takiej niespo-, takiego.
O, znalazłem tutaj heala.
Okej, znowu zaraz wrócę.
Znaczy nie heala.
Na pewno nie byłoby czegoś takiego, że musisz mieć konkretną postać, żeby coś takiego zrobić.
Nie, no nie, to nie o to chodzi.
No. Może teoretycznie mógłby być pot-, ale nie, też nie. Nie mógł być potion teleportacji, bo potem masz tylko jeden, więc teleportowałbyś się tam, a potem nie był w stanie wrócić. O.
Nie, bardziej myślałem, że może jakiś item, który pozwala ci sięgnąć po to albo coś takiego.
Mhm. Ale nie, nie, nie wydaje mi się to logiczne. W sensie
Okej, wróciłem.
nie jest to analogiczne do tego, co było. Alan, ty jesteś?
Are you fucking kidding me?
Jak, jak wcześniej otworzyliście? Tam.
Już wiem, jak działa ta zagadka ze strzałkami.
Mhm.
Która? O lord.
Ta, która cię zabija w ćwierć sekundy, jeżeli stoisz w miejscu.
A, spoko. O Jezu, trzeci już taki jest w sumie. No, ale to jest taka deska po prostu ułożona na tym, więc... No nie bardzo widzę to.
A że to są wszystko sekrety? Aż tak dużo tych sekretów nieodkrytych? Cztery?
No właśnie o to mi chodzi.
To jest dziwne.
Dlatego mi się to nie zgadza.
No to co chyba jedyne co mam... Po...
A, znalazłem sekret.
Gdzie jesteś?
O, jest tutaj ten. Jest tu sprzedawca.
Uuu, vendor. Dobra, idę tam.
A właśnie, kryształ.
cztery tysiące kasy. Au! Ups. Dostałem strzał. szesnaście H P.
Kupię jedno extra life'a.
A, to są te potiony.
I tutaj nie było oczu.
Mario, przydało mi się trochę życia.
Mary, tutaj nie było tych oczu.
Co, co zamówisz, Terhon?
Tylko tutaj była taka innego koloru ściana.
Hmm.
A, innego koloru, no dobra.
Jak skończysz, to byś mnie trochę podleczył.
Czym się różni...
Ej, chodźcie, to was podleczę, bo w sumie widzę, że wszyscy jesteście ranni.
Czym się różni Rejuvenate od Rejuvenate Potion? A, okej, już wiem.
Jedno cię po prostu od razu leczę, a drugie jest potionem. Dobra, chodźcie też Maria, bo zanim on skończy.
Dobra, dobra. <laughs> O, o co chodzi? Czy mogę pomóc? A, okej. Znaczy ja mam regenerację życia, tak? Wy, wy też macie regenerację życia, czy nie?
Nie.
A.
Niestety.
A ktoś inny?
Od, od dwudziestu procent do full H P, fuck ja, nie mam.
Elavion? Wow, to <laughs> super. Healer ma jako... No ja w sumie...
Ja mam regenerację many i mam to.
W sumie dobrze, że mam regenerację heal, życia, bo jestem jedyną osobą, która nie może healować siebie.
Hmm.
Ewentualnie Elawionem, no ale Elavion jest... Co my teraz próbujemy zrobić?
Znaleźć wszystkie sekrety, inne takie.
Aha, okej.
Ale zaraz sobie pójdziemy dalej. O, tutaj jeszcze troszeczkę golda.
No myślę, że tak. No.
Mi się wydaje, że zostało już tylko wrócenie, powrót na piąty poziom i boss.
Nie, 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 tam jest jeszcze, <laughs> nie, jeszcze dużo zostało, tylko teraz musimy iść na piąty poziom tam.
A, tak.
Czemu wszystkiego nie wybieraliście?
Bo to jest jedzenie.
A czekaj, dobra, to są H P.
Eee.
Ja tam zebrałem wszystko, co było do zebrania.
Okej.
Hmm. Ale teraz się trochę rzucamy, nie, nie ukrywam.
Okay. E, dobra, nie będę próbował przez to przejść na skróty. Chodźcie na górę.
Już byliśmy. E, no tak, na górę. Tylko tędy może. O, kasa. Tam. No dobra, chodźmy.
Aha, to się nie da. Dobra.
Już, kto już tam jest?
Ja.
Kurde. A, ten miecz. Tak bardzo bym go chciał zdobyć. No musi być jakiś inny sposób na to.
No ja też. Ale my jesteśmy chciwi.
No nie?
Na razie to chodźcie do mnie wszyscy.
Ale wszystko inne to olać, ale damage? O.
Może po bossie się otworzą, czy coś takiego.
Chodźcie do mnie.
Może.
Dobra, olać. Idę po prostu.
No ja idę. Tylko nie mogę trafić.
W dół.
Gdzie wy idziecie?
Gdzie w dół?
Nie, na górę.
Weź tab.
Gdzie ty polazłeś?
Tab. Tab.
Panowie, na samą górę idziemy, żeby z szóstego na piąty.
Na górę.
Gdzieście poszli?
Z szóstego na czwarte, moi drodzy.
Na piąty.
Nie.
Nie, ale nie idziemy do bossa, idziemy na, na piąty poziom. Przecież jest mnóstwo rzeczy tam nieodkryte.
A, jest jeszcze inne schody są przecież, zapomniałem.
Aha.
No przecież.
Ha! Pierwszy. A. <laughs>
Efekcie szedłem w złą stronę.
Ha! Pierwszy, powiedział Elavion, podchodząc do Szmaria.
Tak, który stoi tu od pięciu minut. <laughs> Dobra, przyhealuję cię w sumie.
Możesz mnie wyleczyć, skoro ci się nudzi.
Czekaj. Masz heal. Haha, nie wyhealowałem do końca, ale jestem okropny.
Ha, pierwszy. Bo Szmariu wyszedł.
<laughs> Podoba mi się posiadanie najwięcej many. O dziesięć co prawda tylko, ale jednak.
Podoba mi się posiadanie najwięcej H P. O jakieś pięćdziesiąt milionów.
A Alan ile ma?
Podoba mi się rzucanie eksplozjami.
Alan, co ci się stało?
Mario go wyleczy. Prawdopodobnie jak próbował sobie skrócić drogę przez kolce.
Aha.
Chociaż nie, one od razu zabijają.
No.
Nie, nie martw się, nic strasznego.
No nie wiem.
Byłem zdekoncentrowany na moment. U, pięknie, mam piąty poziom Ankh. I want it.
Widziałem tutaj jakiegoś śmiesznego zielonego szkieleta.
Wow, fight.
Cokolwiek, zabijemy wszystko.
Kasa, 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 kasa.
Ściągnijcie mi więcej mobów.
Sorry.
Im więcej ich zabijam, tym jest fajniej.
O, tu coś jest. Aha.
Dla ciebie.
No, dla nas wszystkich, jestem częścią teamu.
No, all in all.
W ogóle zauważyliście, że te przyciski, przyciski, które są na górze, to są czubki piramid, które są tutaj.
To jest jakiś guzik.
Tak samo te skarby.
If you say so.
Spójrz na te piramidy, są tak samo ustawione.
O co chodzi z tym?
Dziękuję za regenerację. Znaczy, dziękuję mobom za, za zregenerowanie mi many.
<laughs>
Wcisnąłem jakiś guzik i powiedziało, że...
O, teleport, chodźcie. To jest teleport. Mam
Gdzie?
No.
nadzieję, że to nie będzie taki do bossa na przykład. Nie, na pewno nie
Gdzie?
Tak.
do bossa.
Gdzie jest teleport?
Tutaj, na górze. Na, na samym
Tam, gdzie my jesteśmy.
Chodź, chodź, Elavion.
początku.
Chodź, Elavion.
Moment. Ja, ja tutaj z dużą ilością mobów walczę.
Elavion, chodź tu. Wracaj, Elavion. Chodź, mamy teleport.
Chodź tu.
Dobrze, proszę pana. Dobrze, mamo.
Healnij mnie, Szmariu, w międzyczasie.
W ogóle uwielbiam to, że... Terhon, to musisz się odsunąć. A, dobra. Uwielbiam to, że ja tak stoję nad, tą, nad tym portalem. O, o co chodzi, o co chodzi? <laughs> Tak się aktywuje. What?
Bonus!
O Boże! Nawiązanie do...
O Boże!
<laughs> O Boże.
O mój Boże.
Dlaczego to nawiązanie?
Ale powiedz, bo ja zapomniałem, jak ta gra się nazywa.
Serious Sam.
Okej, tak.
Hmm.
Muzyka też.
Czy jest
Łohohoho!
O właśnie, twórcy Hammerwatcha dostali licencję na zrobienie Serious Sama.
Jak to? Że jak dla mnie super.
No.
Woo! Elavion jest w raju. Kurde, przerwało mi się.
<laughs>
Mówisz to mi? Patrz na moje kombo.
No, miałem czterdzieści osiem, tylko mi przerwało.
Kij.
Uuu, sześćdziesiąt trzy.
To zombiak. <laughs> Nie mam many.
O.
Co ty zrobiłeś?
A, co ja zrobiłem?
<laughs>
O Boże, jak to zabija.
O mój Boże, ile kasy. Ile kasy.
I don't need no mana.
Wszystkie pozabijałem.
No.
Nie dostałem jeszcze ani razu obrażeń. Elo.
To jest cudowny poziom, kocham go.
Tak, jest śmieszne. By the way, mam tutaj jakieś dziesięć kryształów z maną, jakby ktoś chciał.
Sa o, panowie, something happened on floor five.
No, tu.
Świetnie.
Także...
Cieszę się. Dlaczego to miga?
<laughs> Te,
Wow.
To drugi?
ten A O E jest takie genialne.
Wiesz co, zebrałem jakiś taki złoty klucz, o taki o.
Ja, <laughs> udało mi się zdobyć combo pierwszy raz w życiu.
Jest kolejny. Uj, jabłek.
Boże, ile tych jabłek.
Złoty klucz. Kolejny. Ile kasy?
A, to jest takie awesome.
Everything is awesome.
Już myślałem, że to jakiś mini boss. Na mnie biegnie, a to Alan.
No, Alan jest mini-bossem w sumie.
Tylko mini boss?
Alan the mini boss.
<laughs> Właśnie.
Nie idę do wyjścia, chyba zwariowaliście. Już wyjście, już koniec?
To raczej nie jest drugi level.
No, ale jest cudowny.
Nie, jeszcze nie wszystko zdobyliśmy.
Zbierz kasę, Szmariu.
Wiem no.
Wszystko.
O, potionek. Jej.
<laughs> O, ile kasy. Mój Boże, ile mamy kasy, ludzie.
<laughs>
O.
Do wyjścia, na górze jest wyjście, już więcej nie zostało.
Jesteście pewni?
Jeszcze
Alan się
Tak.
trochę mobów sobie tutaj
przeszedł.
A, coś tu jest. A, moby jeszcze, tak, gdzie wiem mob.
bije.
Nie zabiłem ich wszystkich, nudziło mi się.
<laughs> Ja ten, to moje A O E jest takie fajne.
Boże, ile jabłek. Załóżmy stragan z jabłkami na następnym levelu.
<laughs> O bogowie.
I coś się wydarzyło na piątym poziomie, cudownie.
Tak.
Wracamy.
Teleport... Być może ten miecz się teleportował.
Albo się otworzyły te e, sekrety.
No chodźcie.
Może, to musimy... Dobra. O, tak. Może to było to?
Aha, i to nie jeden sekret.
Wiem, co się stało.
A, to coś, to się zrobiło. O, właśnie, czekajcie, czekajcie!
Czekajcie, stop!
Ach. Chciałem zobaczyć, ile to golda.
To kasa. Ile kasy?
Jaka kasa ten tak.
Wciąż masz tyle many, więc to nie mana.
O Boże, ile, ile kas.
Au. Powiedz, że za tym rogiem mnie nie dosięgniesz.
Ja.
Au!
Co dobrze.
Awesome. O, tu jest właśnie... To o co chodzi z tym takim zwojem? Co to jest?
Nie wiem. Zniszczyłem.
Nice.
Liśmy.
<laughs>
Sorry. Masz rację, zniszczyliśmy.
<laughs> Spoko.
A teraz...
O, teleportowałem coś na górę piramidy.
Ja.
Ten, te, ten teges, który był poza tym.
Świetnie.
Który był
Teraz trzeba teleportować. A, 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 a. Wiem chyba, jak to teleportować.
Tutaj na piramidzie jest Ankh. Pytanie, jak się dostać na piramidę jeszcze, nie?
A, ja wiem, co to jest.
Ona jest z dołu widoczna, ona jest z góry widoczna. Mówiłem wam, to co...
Tak, Eleven to jest właśnie ta piramida, do której jest, tak, jest taki płotek.
Teleportowałem teleportowałem Anka z piramidy na dół.
Chodźcie, wróćmy się teraz, dopóki pamiętamy. Chodźcie, teleportuj, wróćmy na poziom szósty, dopóki pamiętamy i pójdźmy e, zebrać to. Bo to się da tam zebrać.
Co?
To, co się teleportowało. Chodźcie, chodźcie, z powrotem.
Dobra, jeśli tak mówisz.
Nie, no nie, najpierw zróbmy to, co tutaj wszystko.
Nie, bo ale potem zapomnimy o tym, pójdziemy i coś będzie skrót.
Ej, ludziki, ludziki, ludziki.
Chodź na szósty.
Okej.
Ludziki.
Co?
Da, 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 da.
O, plus pięć damage'a. Yeah.
Plus pięć procent.
No tak.
Potrzebuję jeszcze tylko kilkunastu takich, żeby zacząć healować.
Ja odblokowałem, blokowałem tutaj dwa różne, dwie pary różnych schodów.
Eleven.
Elavion.
But there's so much stuff in...
Elavion, wrócimy tu zaraz. Tylko teraz trzeba to zebrać.
But mom!
Mam.
It's my Christmas!
<laughs> Chodź tu.
Gdzie wy jesteście?
Na górze samej.
Spójrz na, na tabie, na tabie masz kierunek.
Dobra. Tak, tak, po prostu miałem ten, miałem... Postać mi była bezpośrednio pod tym.
Nie, no tobie tylko na selekcie.
Na tabie.
Nie na, nie na selekcie, tylko pod dziewiątką.
<laughs> O bogowie.
<laughs>
Ten poziom Sirius Sama był awesome.
No.
Oni teraz robią właśnie Serious Sam, to ich nowa gra po Hammerwatchu. Bo polecam obczaić trailer, wygląda zarąbiście i będzie miała koopa w multi.
I teraz tutaj.
Zwój.
A czekaj, i co, co to jest? Mm.
A może, aha, to są Strange Planki.
O.
To od razu wam powiem, co to jest, bo to na forum żeby się ktoś napisał.
No.
Strange Planki to jest po prostu taki achievement, achievek. To nic nie daje w grze.
O, okej, spoko.
To jest tylko taka znajdźka mała, bez żadnego sensu.
Z ciekawości, co, co właśnie zrobiliście?
Podnieśliśmy z deski. Dziwne deski.
Tak, teleportowaliśmy to. Dwa.
Aha, okej.
Okej, znajdźka.
A teraz idziemy oczyścić to piętro.
A jest achievement za zdobycie wszystkich tych znajdziek? Znaczy achievement na pewno, ale...
Myślę, że tak. Ale nie ma żadnego bonusu in-game. A jestem za leniwy, żeby ich szukać.
O.
Zajmij się lepiej teleportowaniem. O, shit, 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 shit.
O nie, tylko piętnaście komba, tak?
Kurde.
Muszę to ulepszyć.
Co do mnie mówisz?
<laughs> Tak. Dobra.
Dobra.
Nie, aktualnie to...
Tutaj mamy dwie pary schodów na dół.
Ten miecz trzeba jeszcze.
Teleportujemy go na... O Boże.
Plus pięć, yeah.
Plus dziesięć łącznie.
No.
Ile teraz zadajemy obrażeń? Mam nadzieję, że jakąś rozsądną ilość.
No, na, jak miałeś na autoatakach dziesięć, to teraz jedenaście.
No miałem dziewięć, więc teraz są, teraz są jedenaście po tych dwóch zebrałem.
Nie, no bo to jest pięć procent każdy, więc dziesięć.
A, no tak. Coś tu jeszcze jest? Możemy gdzieś jeszcze iść?
E,
Tak!
Tak, na dół. Tutaj są dwa różne zestawy schodów.
tak, to jest, to jest ten jeden ukryty.
Super. Tu, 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 tu.
Tu idziemy.
O Boże.
Nie, ukryty jest po prawej chyba.
E, no to spróbujmy obydwa, tak?
Mhm.
Okej.
To jest ten ukryty.
Strange Planks. Stop!
Co ty, co chciałeś zrobić?
Podejść. Chciałem zobaczyć wreszcie, co ten kryształ robi.
Ja jestem prawie pewien, że daje kasę.
Pewnie tak, no.
Mm.
W ogóle muszę, mam nadzieję, że niedługo będzie sklep, będzie kupiec.
No wrócimy się na pewno na czwarty poziom przed bossem, tak?
Muszę zupgrade'ować.
Kupimy, <laughs> kupimy wszystkie ulepszenia, potem kupimy maksymalną ilość y, tych żyć.
Jest maksymalna ilość? dziewięćdziesiąt dziewięć?
O!
O.
Whee!
O.
Znaczy za, za tę kasę, którą będziemy mieli, to kupimy życie po prostu.
I chyba to jest znak, że pora iść do sklepu. Znaczy pora iść tam, gdzie był boss wcześniej.
Tak. Teraz na koniec, no i to już chyba wszystko.
sześć tysięcy dwieście.
Gdzie to było? Gdzie on był?
Mother of Emperor.
Pamiętacie, gdzie mamy iść?
Na sam...
Chyba w lewo, tak mi się wydaje.
Gdzieś tu.
E, tak, tutaj w lewo.
Tam jest wejście.
Terhon
O, tutaj jest jeszcze trochę
O.
dobrze prawi.
golda.
Powrót na czwarty poziom. Dobra.
Małpa się przydaje.
No.
Jaka małpa? What?
Małpa?
<laughs> Mapa, ludzie.
Małpa, no jasne. Małpa się przydaje.
<laughs>
Co wy byście zrobili bez małpy?
Terhan jest małpą?
Nie, mam małpę.
Heal.
Dobra.
Heal.
Okej, ja teraz podhealujesz.
Chłopaki, chodźcie tutaj.
To jest najbardziej beznadziejny upgrade na świecie.
Ustawcie się, ustawcie się. Nie, nikt nie naciska przycisku, nikt nie naciska przycisku. Ustawcie się tych, na tych, na tych panelach. Będzie to epicko wyglądało. Terhon.
Chwila, trzeba wszystko kupić.
Mariu.
Nie, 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 poczekajcie, najpierw zróbmy zakupy.
Tak.
No, tak. Na razie najpierw.
Ja już nic nie kupuję.
Wow. Na co ty tak oszczędzasz to? Damage smite'a to nie?
Na parę rzeczy, które chcę mieć.
Alan, to wiesz, co zrobisz z resztą kasy?
Nie.
<laughs>
Ale kupię z życia, nie ma sprawy.
Eee, nie, to mnie nie interesuje. Wiem, co mnie interesuje.
Health pool mnie nie interesuje.
To jest fajne. Co jeszcze?
Mnie też Helpful Purple nie interesuje.
Shield Arc jeden. Ulepszenie Divine Wrath.
Combo. Combo raczej mnie nie interesuje.
Kupiłem wszystko u tarczownika drugopoziomowego.
Ja nie za bardzo mam co.
Potiona mam.
Może Blood Sacrifice, to jest zabawne.
Charge Damage to najgorszy upgrade w historii gier komputerowych.
Wow.
Health Pool sobie podniosę.
Armor, health leg...
Jeszcze...
Kurde, może health regeneration?
No, brakuje mi piętnaście, żeby podnieść mana pool.
Nie. <laughs>
Zaraz będziesz miał okazję. No dobra, chłopaki, zróbmy to, żeby skończyć dzisiaj.
Dobra, to w takim razie sobie combo.
Ustawcie się na tych polach świecących ładnie.
Dobra, czekajcie.
Eee,
Każdy na jednym polu. Nie naciskajcie guzika, każdy na jednym polu niech stanie, żeby było epicko.
bo się zastanawiam, co ulepszyć.
Patrząc w stronę bramy oczywiście.
Hmm.
Combo healing.
Czyli Terhon też patrzy w stronę bramy. Cudowne, cudowne Terhon, właśnie tak. Chłopaki, chodźcie tutaj.
Extra life.
O tak. Tak pięknie.
Ustawiamy się teraz w pięknym szyku. Terhon, Szmariu, chodź tu.
Czekaj, kupuję za moją kasę życia. czterdzieści pięć żyć.
Wystarczy. O Boże.
<laughs>
<laughs>
I zaraz wszystkie stracimy.
I
I w górę patrz, Szmariu. Czyli wejdź do dołu i do góry.
A, w górę.
Dobra, gotowi?
Eee, Krzychu trochę do góry. Bo jesteś nierówno.
Terhon.
Pier- piekło perfekcjonistów.
O, akurat, akurat, wow, akurat perfekcyjnie minęły dwie godziny.
Terhon? Dobra, panowie.